Siemano, witajcie, z tej strony KiFi. Dzisiaj jest ze mną Yoshi.
Dzień dobry.
Jest ze mną też oczywiście Imir.
Halo?
Jesteśmy sobie w G T A Online. E, tak postanowiłem, że dużo muszę G T A zacząć nagrywać. Chociaż raz w tygodniu chciałbym wrzucić G T A, żeby po prostu jakoś to na moim kanale wprowadzić.
Jeśli jesteście za, łapka w górę!
Łapka w górę, właśnie. Nie wiem, nie wiem ile możecie łap-, łapek w górę wbić pod G T A, bo strasznie pewnie mała aktywność będzie, ale jakbyście wbili, nie wiem, sto pięćdziesiąt, to i tak by było zarąbiście.
Wszyscy w dół dadzą.
Mało, trzysta ma być, dobra.
trzysta ma być, trzysta łapek.
Tysiąc!
I słuchajcie, co dzisiaj robimy? E, chłopaki jeszcze nie wiedzą, ja już wiem, robimy misję na najlepszy pojazd w G T A pięć, który może dosłownie wszystko. Może po prostu tyle rzeczy, że można powiedzieć, że wszystko. I chłopaki, skaczemy teraz, wyskakujcie, wyskakujcie.
Kurde. O kurde.
Macie spadochrony, więc używajcie.
O kurde.
Wiecie, wiecie jak się używa spadochronów? Yoshi zwłaszcza.
Jeszcze nie.
Jeszcze jak? Ale gdzie, gdzie mam spadać?
Jeszcze jak, dobra.
Gdzie mam spadać? Na lotnisko, tak?
Tak, tak, tutaj do tych helikopterów i wsiąść do tego Ruinera dwa tysiące, który naprawdę może wszystko w G T A. Kto się orientuje w G T A pewnie już wie. E, ten samochód ma spadochron, działka, rakiety, wszystko ma. Po prostu jest to najbardziej epicki samochód i najdroższy chyba w tej chwili w G T A Online. Może wyglądem nie powala, ale...
O kurde. A ja latam.
A ty jeszcze latasz. A zobacz, ja też mogę latać, patrz. I otwieram spadochron.
Jak się lata?
Pod E podskakujesz, no nie, i, i, i kurczę, normalnie masz, także
Jezu! O kurde. Ała.
A jak spadochron?
spacją. Także samochód jest kozacki, czekamy na Yoshiego.
O, dobra, czekaj.
Yoshihito Majosze, ja cię kurde proszę.
I jak? Jeszcze jak? Czekajcie. A, gdzie jest mój samochód? Tu jest chyba dla mnie.
Tu jest, tu jest, masz go na mapie.
Dzień dobry, samochodziku.
I zaczynamy misję.
O kurde! O nie!
Jezus Maria.
Mój samochód!
<laughs> Ej, nie zabijcie się, bo tu mamy zero żyć, bo ustawiłem na tryb trudny, żeby zarobić więcej mamony.
O, dobra, no to lecimy. Co?
<laughs> Dosłownie.
Jak on skacze?
Dobra, słuchajcie, o co chodzi w tej misji? Musimy napaść na bazę wojskową i no zrobić troszkę rozwałkę, więc tutaj nasze cargoboby nas już...
Ale fajnie!
<laughs> Jezus, ale niektórzy to się tam gibają, widzę z tyłu. Nie wiem, kto to.
O Jezu, a co tu się dzieje?
Dobra, pod E odpinacie się od y, magnesu.
O kurde.
Lecimy!
Na, na E, tak?
Odczepiacie się, tak. I spacją otwierasz spadochron, także to jest ważne.
<laughs> O Jezu!
I musimy dolecieć do bazy wojskowej. Zobaczcie, to jest samochód, który ja chcę mieć w realu w ogóle. To jest tak piękny samochód.
W przyszłości za hajs z YouTube'a będzie.
Za hajs z YouTube'a, także no no.
Taki ze spadochronem, co nie?
<laughs> I będzie skakał, no!
Nie pomijajcie reklam, to zobaczycie recenzję tego samochodu na moim kanale.
Wiadomo.
Ja się opuściłem jeszcze, bo chcę już troszkę niżej zlecieć.
Ja się spuszczam tutaj, także spoko.
Spuszczasz się im, jest to dobrze. E, no i słuchajcie, no jesteśmy już w bazie wojskowej.
Aha, a groźnie w tej bazie.
Nic nam nie grozi, bo mamy najlepsze samochody w mieście i w ogóle na świecie, więc co mogą te samochody? Mogą, mają rakiety, mają działko, no wszystko mogą. Czy jest, czy jest jakaś rzecz, której ten samochód nie może?
Nie ma opcji.
Nie ma opcji. Patrzcie, hydrę rozwalam.
Dobra, ten samo, ten sa-, dobra, już mówię, ten samochód nie może rapować przede wszystkim.
Rozwalam. Jak to nie może rapować?
Wszystko może!
Jak to nie
Jedyne co chcę robić w życiu, no to tutaj sos.
E, także wszystko w porządku. Dobra, rakiety tu są ogólnie, wszystko można rozwalać.
O cholera.
Trzeba rozwalić te ciężarówki, które są na czerwono zaznaczone.
Rakiety są?
Rakiety są namierzające nawet.
Ło, cieluju, panie.
Wszystko tu można robić. Człowieku, patrz. Patrz, jaką tu rozwałkę.
O nie! Rakiety na mnie lecą!
To moje. <laughs>
Aha, dobra. <laughs>
Nie, żartuję, to nie moje. Siema, Imir.
O ty kurde, oni...
Zobacz, jakie to jest kurcze piękne, no.
O nie!
A halo?
Jezus, nie, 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 nie. Będą później czołgi, więc spokojnie.
Dobra, zajebiście.
O nie!
Jakie to jest piękne. Skaczesz, zakręcasz sobie na spadochronie normalnie, nie? Kurde, to jest kozak.
Gdzie to amunicję chowa ty w tym aucie?
No nie? Kurczę, ile to ma rakiet w sobie. I czemu cały czas spadochron jest złożony od razu, nie? To jest kurczę pytanie.
No zawsze. Ale dobry, dobry. O, helikopter
Helikoptery, więc
O cholera!
widzę.
trzeba troszkę popodskakiwać.
Woohoo! <laughs> Ja
Zajebiste, kurde.
Zajebiste to jest, nie ma, nie ma opcji, no.
wracam do G T A, wracam do G T A.
Dokładnie, dlatego jeśli chcecie więcej G T A na kanale, to mówię, zostawcie tą łapeczkę i powiedzcie swoim znajomym, że halo,
Bez kitu. Teraz warto grać w G T A.
Komentarz dla statystyk.
KiFi nagrywa G T A, bo, bo, bo chciałbym więcej tego G T A nagrywać. Zobaczcie to, kurde. Piękna sprawa.
Ja nie mogę, ale ta gra jest teraz kozak.
Yy, Tytana musimy zniszczyć.
No elo.
Elo Tytan. Jak tam rakieta? Okej. No i to by było na tyle w sumie z tej bazy wojskowej, więc musimy teraz wyskoczyć z bazy wojskowej, używając skoku i po prostu udać się do punktu ewakuacji.
O, ale patrzcie jak wyskoczę, patrzcie na mnie, patrzcie na mnie. Puuu!
<laughs> To niezły skoczek.
No nieźle.
Dobra, tu jest mniej więcej już autostrada, więc sobie ja tutaj wyskoczę. Wow, wow, jakie to jest piękne, kurde.
Teraz ja, teraz ja, KiFi.
Dawaj, patrzę.
O!
<laughs> Chyba coś nie pykło, ale piękne, kurde.
Chłopaki, gdzie wy jesteście?
Piękne, kurde, zgrabnie.
Piękne. A gdzie Yoshi to?
Wyskoczyliśmy na autostradę, Yoshi.
O nie!
Co jest?
Może poczekajmy na niego.
Dobra, jedziemy teraz po kaszę jaglaną, chłopaki.
Dawajcie, jedziemy po kaszę jaglaną. Tylko uważajcie, bo z...
To jakiś quest, czy jak?
<laughs> Tak, quest od Vendora wziąłem.
złe... Jest. Dobra. Źli ludzie tutaj nam stoją na kurczę na drodze.
Policja, zły, źli ludzie.
Źli ludzie, policjanci.
Policja.
Nie wiem, co oni od nas chcą.
Pamiętajcie, uważajcie na policjantów.
Ci jak latają, kto tam tak lata po, po lewej stronie?
Policja, kurde.
To nieźle.
Yoshihito Majosze.
Uważajcie, czołg jest przed nami, więc to jest
Ale fajnie, dawaj.
O nie!
grubszy kaliber. O Jezus!
Daj mi coś zepsuć.
Zepsuj to. Jezus, nie, ten czołg do mnie strzela.
Leci.
To nie jest tak jak w San Andreas, że on tylko jeździ. On do mnie strzela.
Hop. Hop.
Jezu, jakie to jest epickie, no nie?
<laughs> Wow, no bez kitu.
Policja, policja nam dokucza.
<laughs> Dokuczają nam!
<laughs>
Policja mnie dusi!
O nie! Drama na YouTube.
<laughs>
Masz już, masz już nazwę do filmu, nie?
Tak.
<laughs>
O.
Uwaga, kolejny czołg będzie tutaj. Jest, kurde.
Już nie ma.
Już nie ma. Po czołgu.
<laughs> Nie wiem, czy tu się da zginąć.
Dobra, Imir, Imir, uważaj, bo nie jedziesz prosto, tylko właśnie wyskakujesz w lewo zaraz przed tą blokadą.
Wow!
Nie, <laughs> nie trafiłeś. Ja ci pokażę, jak to powinno wyglądać. Patrz, robisz coś takiego, lecisz i teraz już prosto do racy, do celu i, i po prostu misja udana, tak?
O, o Jezu, Kifi, gamer. Lecim.
Lecicie sobie tam. A gdzie jest Yoshi tylko na Yoshi?
Zgubił się.
Ja tu s- zdejmuję helikoptery.
A, helikopter.
Dobrze, ja już jestem na miejscu.
Puu!
Puszczam racę. O, o.
A jeszcze mogę sobie skoczyć, kurde, a co?
Uuu.
O cholera, o cholera.
Czy to auto umie pływać?
Nie, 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 nie. Bez przesady.
Ale, ale mówię, że wszystko umie.
No właśnie. To ja wpływam, elo.
Są auta, które umieją pływać, tak? Ale to się do nich nie zalicza.
Wpływam, KiFi.
Witaj Yoshi to Yoshi. No i dobrze, to by było na tyle w tym krótkim filmie z epickim samochodem, który może wszystko. Nagramy jeszcze od razu kilka innych filmów, więc yy, zostaniecie tu, chłopaki.
Nie, wie, nie wiedziałem o tym, nie wiedziałem o tym.
Zostaniecie na dłużej na tym T S-ie. <laughs> Zostawcie łapkę w górę, tak jak mówiłem, bo chcę troszkę to G T A wprowadzić na kanał i fajnie by było, jakbyście mi w tym pomogli. Także wbijajcie do chłopaków również i dziękuję za oglądanie. Siema!
Elo.
Buziaczki.